Mężczyzna nie swoje konto wykorzystał kilka razy. Cudzą kartą płacił zbliżeniowo. Wszystko zarejestrowały kamery sklepowe.
Najprawdopodobniej znalazł tą kartę. To skusiło go do tego działania, posłużył się nią sześciokrotnie, kupował przede wszystkim alkohol.
Zdjęcie z jego wizerunkiem opublikowane zostało w większości mediów w regionie, szczególnie tych internetowych. Po kilku dniach poszukiwany sam zgłosił się na komendę policji.
Usłyszał zarzuty, sześć w sumie zarzutów. Postanowił dobrowolnie poddać się karze. Zaproponowana kara to rok pozbawienia wolności w zawieszeniu na trzy lata.
Przypadki, kiedy ktoś używa cudzej karty płatniczej, zdarzają się coraz częściej. Zazwyczaj karta jest kradziona lub znaleziona. Aby zapłacić za zakupy o wartości do pięćdziesięciu złotych, nie trzeba znać PIN-u. PayPass to bardzo popularna forma płatności.
Tak, używam karty płatniczej tej formy zbliżeniowej. Jest to wygodne, mi się wydaje, że bezpieczne, praktyczne bardzo.
No nie zdarzyło mi się, żeby ktokolwiek mi ukradł kartę, więc myślę, że tak, poza tym w razie czego blokuję od razu na telefonie.
A to jest wygodne?
A zdecydowanie.
Normalnie tylko na, na dotyk i koniec.
Jest ograniczenie tylko do pięćdziesięciu złotych, nie? Na zbliżeniówce. I raczej się nie boję. No.
Sprzedawca nie ma obowiązku sprawdzać, czy posiadacz karty jest także jej właścicielem.